Przeczytałem dzisiaj artykuł pana redaktora Rybaka z Gazety Wyborczej Wrocławskiej na temat polowania na mnie, które urządzała prokuratura Ziobry. Artykuł jest wstrząsający, bo stanowi relację uczestnika narady, w której uczestniczyła cała czołówka służb i prokuratury pisowskiej. Ziobro, Święczkowski, wtedy prokuratorem krajowym był Święczkowski, Bejda, szef CBA i minister spraw wewnętrznych Mariusz Kamiński oraz prokuratorzy z Wrocławia. Narada dotyczyła tego, jak dopaść Giertycha. Ja wówczas byłem adwokatem Donalda Tuska, Radosława Sikorskiego, Jacka Wincentego Rostowskiego, Ewy Kopacz, Birgfellnera, który oskarżył Kaczyńskiego. Byłem głównym tak naprawdę adwokatem opozycji. Tuska reprezentowałem w sprawach Smoleńska dwóch, reprezentowałem przed dwoma komisjami i w iluś tam procesach cywilnych. Na naradzie, wedle relacji przedstawionej przez Gazetę Wyborczą, rząd w osobach Kamińskiego i Ziobry naciskał na prokuratorów wrocławskich, aby mi postawili zarzuty za sprawę Polnordu. Prokuratorzy się opierali z tego <laughs> powodu, że sprawa była nieco absurdalna. Dotyczyła bowiem tego, że w imieniu Polnordu wytoczyłem procesy spółce MPWiK i domagaliśmy się od tej spółki 72 milionów zapłaty za wykonany przez Polnord i poprzednika Polnordu Prokom system wodociągowy w miasteczku Wilanów. Zgodnie z ustawą miejskie spółki mają obowiązek przejmować te sieci wodno-kanalizacyjne, bo pobierają pieniądze od ludzi i przyłączyć do swojej sieci, płacąc deweloperowi, wykonawcy za ich zbudowanie. Taki jest przepis prawa. No i nic dziwnego, że Polnord się tego domagał. Nic dziwnego, że spółka miejska nie za bardzo chciała płacić, bo kwota była duża. Miasteczko Wilanów jest ogromne. I też przy tych nastrojach w prokuraturze spółki miejskie niechętnie zawierały jakiekolwiek ugody z deweloperami, bo zawsze budziło to podejrzenie, wolały, żeby to sąd rozstrzygał. A ponieważ sprawa była skomplikowana i w sensie technicznym, dlatego że tych sieci było tak wiele, to był ogromny system pod całym miasteczkiem Wilanów, no to sprawa się ciągnęła. I w momencie, w którym była ta narada, i zresztą do dzisiaj, sprawa nie została rozstrzygnięta przez sąd. W związku z czym prokuratorzy Ziobry, mówię w prokuraturze krajowej, pan Święczkowski, uznali, że skoro jeszcze nie jest rozstrzygnięta, to znaczy, że Polnord stracił. Mimo że przecież Polnord ma od tej sprawy bardzo wysokie odsetki.
Więc nic nie traci na oczekiwaniu. Na to, że sądy wolno pracują, może jest wina kogoś, ale na pewno nie mecenasów, adwokatów, którzy reprezentują strony. Z pewnością winę ma natomiast tutaj prokuratora generalna, a właściwie Ministerstwo Sprawiedliwości. W takim stanie faktycznym prokuratorzy po prostu nie widzieli podstaw. Pan prokurator Piotr Kaleciński, obecny adwokat, który był szefem prokuratury regionalnej i doświadczonym śledczym, zresztą były żołnierz, mówił na tej naradzie, że nie widzi podstaw do zarzutu. No ale go naciskali, próbowali wymusić wręcz. To był przełom roku 19-20, <clears throat> czyli zaraz po wyborach parlamentarnych, przed wyborami prezydenckimi. PiS już się czuł spokojniej po wyborach parlamentarnych, chciał się zemścić za sprawę dwóch wież, chciał mnie wyeliminować jako osobę, która broniła w sądach i przed prokuratorą polityków opozycji. Motyw był czysto polityczny. Ja oczywiście wiedziałem, że tego typu narady musiały mieć miejsce, ale co innego jest wiedzieć, a co innego mieć dowód w postaci kogoś, kto o tym mówi. Co to oznacza dla pana Ziobry i pana Kamińskiego? To oznacza wieloletnie więzienie. Panowie Ziobro i panie Kamiński, za naciskanie na prokuratorów, za stawianie fałszywych zarzutów, nieuzasadnionych, co powiedziało 15 sądów w tej sprawie, bo później sprawa została przeniesiona do Poznania, postawiono mi zarzuty, próbowano je postawić nieskutecznie. No i sądy w 15 orzeczeniach stwierdziły, że zarzuty są po prostu dęte od początku do końca i to właściwie je wyśmiały, wyszydziły prokuraturę. Zastawianie takich zarzutów, za wymuszanie zarzutów dla przeciwników politycznych mamy w Polsce bardzo surowe kary. To jest artykuł 231 paragraf 2 do 10 lat pozbawienia wolności. Przy dobrym adwokacie macie szansę na 7 lat, przy słabszym może wam grozić 9. I oczywiście bez żadnej zemsty, ale na zasadzie Prawa i Sprawiedliwości ja dopilnuję, panie Ziobro, żebyś pan poszedł przynajmniej na 7 lat siedzieć za to. I pan, panie Kamiński, również, jak pan odsiedzisz już wyrok za Leppera, to pójdziesz siedzieć za Giertycha. Obiecuję ci to. I to nie chodzi o żadną zemstę, tak jak podkreślam. To chodzi o elementarne zasady. To, co zrobił Ziobro z Kamińskim, z Bejdą, z Święczkowskim, to jest Rosja. Tak samo Nawalny ma zarzuty i siedzi za jakieś fikcyjne kwestie gospodarcze. To samo dzieje się we wszystkich krajach, gdzie jest dyktatura. Próba eliminowania przeciwników politycznych przez prokuraturę i służby specjalne. Na tym spotkaniu jeszcze jest wspomniana, że wobec mnie stosowana była technika Pegasusem, który nie był nazwany Pegasusem, ale inaczej go tam określali. Tego typu praktyki po prostu są praktykami z czasów stalinowskich wręcz, czy przynajmniej esbeckich. Myślę, że najciekawszą informacją, oprócz tego, że ta narada się odbyła i że jest świadek tego wszystkiego, jest to, że prokuratura zaczęła przeciekać, że ktoś się odważył do Gazety Wyborczej o tym opowiedzieć. Musiał z pewnością dać bardzo twarde dowody, że zdecydowali się o tym napisać. Zapewnienia Prokuratury Krajowej do Gazety Wyborczej, że oni się wszystkimi sprawami <laughs> zajmowali tak samo i że też się interesowali różnymi innymi wątkami tej sprawy, są oczywistą kpiną. Z tego spotkania, jak przynajmniej relacjonuje informator wyborczy, wynika jasno. Ziobrę i Kamińskiego interesował wyłącznie Giertych, nic innego. Chcieli po prostu się przypodobać Kaczyńskiemu, bo myślę, że ostatecznym decydentem w tej sprawie był Jarosław Kaczyński, mój obecny przeciwnik polityczny w województwie świętokrzyskim. Jarku, jak się okaże, że to ty inspirowałeś zarzuty dla mnie, to też pójdziesz siedzieć na 7 lat. I żadne próby zrobienia z siebie osoby nienormalnej, te próby, które pokazałeś na placu Piłsudskiego ostatnio, niszcząc wieniec, nic ci nie pomogą. W chwili czynu z pewnością byłeś poczytalny i żadna symulacja psychuszki ci nic nie pomoże. Jak Państwo wiecie, ta sprawa, którą mi zrobiono, kosztowała mi i zdrowie, i też potężne było uderzenie w moją kancelarię, w moje dobro osobiste. Bez przerwy byłem szkalowany również w mediach publicznych. Myślę, że skala ataku, której doświadczyłem, no, wydaje mi się, jeżeli jeszcze podliczymy te wszystkie usiłowania pana Święczkowskiego, wyrzucenia mnie z zawodu za obronę Tuska, różnego rodzaju szykany z Pegasusem, wyciąganie z telefonu SMS-ów i ich publikacja w TVP, to sądzę, że byłem jednym z najbardziej atakowanych ludzi przez ten system. Nie udało wam się, panowie, mnie zniszczyć. Nie udało się wam nawet naruszyć mojego dobrego imienia.
Bardzo proszę wszystkich też, którzy będą głosować w województwie świętokrzyskim albo którzy rozważają przyjazd do tego województwa z zaświadczeniem, które można jeszcze do dzisiaj pobierać, aby na mnie głosować. Żeby pamiętali, iż tak naprawdę ten spór o to, czy Polska będzie autorytarna, czy Polska będzie dyktatorska, on się trochę pojawił w rywalizacji pomiędzy mną a Jarosławem Kaczyńskim. Zagłosujcie na mnie, przyjedźcie do Świętokrzyskiego, a jeżeli tam mieszkacie, zagłosujcie na mnie. Ja im nie odpuszczę. Tego możecie być pewni. Nie ma takiej opcji, żebym zapomniał o tym, co zrobili. Nie ma takiej opcji, żebym nie pamiętał. Minie 20, nawet 30 lat, a te sprawy ciągle będą kontynuowane. Albowiem tak jak Kaczyński wykończył Leppera i w gruncie rzeczy odpowiada za jego śmierć. Nie mówię, że go zabił czy kogoś wysłał do zabicia, tylko odpowiada za jego śmierć, bo po prostu go wykończył. Tak samo próbował wykończyć mnie. Nie udało się, Jarku, i za to zapłacisz. A twoi akolici, Kamiński i Ziobro, będą pierwszymi, którzy poczują rękę sprawiedliwości w tej sprawie. Dziękuję Państwu uprzejmie.